Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za siedemdziesiąt złotych, e, po dziesięć dziki cash, wielka kasa, za dwadzieścia droga do miliona i za trzydzieści dwa miliony w cashu. I zacznijmy sobie najpierw od wielkiej kasy. Zdrapeczki dzisiaj mam takie, które już dawno ich nie drapałam. E, I tutaj mamy z numerkiem ósmym. I szukamy, szukamy sztabki i worka, który nam mnoży, oraz wygrywających liczb. pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, piętnaście. A my mamy pięćdziesiąt pięć i zaczynamy obokiem. jedenaście, dwadzieścia jeden, szesnaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwanaście, trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć i czterdzieści sześć. I ta zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie drogę do miliona. Tutaj musimy zna-, z numerkiem trzynastym. Tutaj musimy znaleźć wygrywa-, naszą liczbę, taką samą jak wygrywającą liczbę lub mnożnik razy dwa. I szukamy jedenaście, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, szesnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści jeden, trzynaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, czternaście, czterdzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, piętnaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery. Jest wygrana dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, super, fajnie. dwadzieścia jeden, jedenaście, osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem. I tu mamy, wow, pięćdziesiąt złotych. Fajnie, super. Ja się bardzo cieszę. Kontrolny gdzieś tutaj. Tu jest W. Dobra, jedną kontrolną widać. Mamy pięćdziesiąt złotych, super. Teraz weźmiemy sobie dziki cash z numerkiem ósmym i szukamy worka lub tygrysa, który nam mnoży. A my mamy balsam, chmury, piłka, rower, zegar, arbuz, kwiat, liść, worek jest wygrana, super, żółw, podkowa, wiśnia, plecak, gwiazda, słońce, winogrono, ananas, banan, awokado i biedronka. I tu mamy dyszkę czy więcej. Dyszka, zwrocik. Kontrolne D. Póki co jesteśmy dziesięć złotych na minusie. Zobaczymy, jak ta zdrapeczka z numerkiem dwudziestym trzecim. Szukamy pliku, szukamy karty, wtedy mnożymy razy pięć i banków wtedy mnożymy razy dziesięć. Oraz wygrywających liczb. Może troszkę oddalę, żeby całą zdrapkę było widać. I szukamy czterdzieści dziewięć, czternaście, piętnaście, dwanaście, cztery i czterdzieści siedem.
A my mamy trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści nie mamy w ogóle, pięć, czterdzieści osiem, jedenaście, wszystko boki, czterdzieści dwa, dwa, szesnaście, osiem, sześć, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzynaście, dziesięć, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści sześć i ostatnia to siedem. No niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Dwie zdrapeczki przegrały, dwie zdrapeczki wygrały. Tutaj dziki cash dał nam zwrocik dziesięć złotych i droga do miliona dała nam pięćdziesiąt złotych, czyli mamy sześćdziesiąt złotych wygrane na siedemdziesiąt wydane. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i zachęcam do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia, cześć!